Cześć moi drodzy, odbębnimy sobie szybko ten trening i kolejny dzień zaliczony. Co o tym myślicie? Z tego powodu dzisiaj znowu zaczynamy na macie w tej pozycji takiej niższej, a potem na chwilę będziemy sobie je zmieniać. Także dzisiaj będzie tak po troszeczku wszystkiego, ok? Ale zaczynamy w pozycji siedzącej i słuchajcie, od takich położeń, opadów kolana w prawo i w lewo. Tak sobie rozgrzewamy tutaj te mięśnie. To będzie też taki trening rozruchowy dla naszych mięśni kręgosłupa i pleców. Także mm, zakładam, że będziecie się po tym treningu czuli dość fajnie. Może nie od razu, znaczy na pewno od razu, ale też myślę następnego dnia. Jeszcze kilka razy prawa, lewa, tak luźniutko, bez nacisku. I jest dobrze. Jeszcze dwa. I mamy to. Ok. Teraz nogi sobie wyprostujemy. Siedzimy również wysoko, czyli pleców nie garbimy, brzuchy wciągnięte. Głęboki wdech, wyprostuj ręce do góry i te łokcie wysoko, wysoko aż do uszu. Przy wydechu skłon do przodu i uginamy stopy, czyli chcecie te palce ku sobie ugiąć. Znowu rozciągamy mięśnie pleców i kolejny wdech. I wydech, skłon do przodu. To ćwiczenie wydawałoby się takie proste, a założę się, że wielu z Was tutaj odczuwa jednak, e, że wcale nie do końca tak jest. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Ja czuję, że moje mięśnie są bardzo mocno spięte z tyłu nogi lewej. I to często się tak zdarza, że właśnie po jednej stronie czujemy więcej tego napięcia. I wydech, skłon do przodu. Ok, a teraz podobna pozycja, ale nogi uginamy, czyli nasz motylek. Już kilka dni e, nie robiliśmy tego ćwiczenia. I teraz dosłownie to samo. Głęboki wdech i przy wydechu opuszczamy ręce na matę. Plecy mogą być delikatnie zaokrąglone. I znowu wdech i wydech. I ten wdech i wdech, i wydech, ja nie tylko mówię, żeby coś mówić, to jest naprawdę istotne, także oddychajcie głęboko. I wydech.
No i ostatni raz. I wydech. Niczego tutaj nie zmuszamy, po prostu pochylamy się i, i patrzymy, jak daleko nam to dzisiaj y, uda się zrobić. No dobrze, słuchajcie, teraz kładziemy się, ale tylko na chwilę. Głęboki wdech, ręce wysoko do góry. Przy wydechu unieś kolano i przyciągnij mocno do klatki piersiowej. Zobaczcie, łopatki są nad matę. Głęboki wdech, sięgamy w górę znowu. Wydech i wdech. I znowu nie uginamy tu kręgosłupa, prawda? Tylko napinamy mocno mięśnie brzucha. I znowu powrót, wydech. To jest też bardzo fajne ćwiczenie, bo rozciąga z kolei mięśnie kręgosłupa. Możecie sobie tą pozycję przytrzymywać z głową y, na dole, na macie w ten sposób. I to jest bardzo fajne ćwiczenie rozciągające mięśnie kręgosłupa. A my dodatkowo tutaj ćwiczymy brzuchy. Pięknie, pięknie. Jeszcze cztery powtórzenia. Jeszcze dwa. To jest chyba najcichsza pora e, całego dnia na tym osiedlu. Bardzo lubię ten czas, taki spokojny. Ok, a teraz słuchajcie, wyzwanie. Zrobimy to samo i przyciągamy obie nogi do klatki piersiowej, łopatki w górę, wydech i wdech. Jeżeli powrót w dół sprawiałby Wam y, trudność, to możecie najpierw opuścić jedną nogę, a potem drugą w ten sposób. My mamy jeszcze sześć powtórzeń, także chcę, żebyście te opcje, te modyfikacje sobie znali. Jeszcze pięć. Niesamowite, jak szybko czujemy tutaj e, te mięśnie brzucha. Ja bardzo mocno je czuję, ale e, byłam z Wami w stu procentach szczera, naprawdę przez długi okres nie ćwiczyłam mięśni brzucha. E, takich typowych, wiecie, ćwiczeń na mięśnie brzucha, bardziej po prostu je angażowałam w każdym innym ćwiczeniu, więc czuję, że są mocno, e, mocno, mocno osłabione. I wydech. I wdech, jeszcze dwa. Ojej, jak przyjemnie. <laughs> Przyjemnie, prawda? Ostatni raz wydech. Uff.
I wdech. Okej, no dobra, kontynuujemy, słuchajcie. Nogi, teraz jedna noga wyprostowana i zrobimy sobie dwanaście tego typu powtórzeń. A łopatki w górę i zamieniamy nogę, czyli nożyce, ale nieco inna pozycja niż wczoraj, prawda? Nawet wczoraj żeśmy mieli tą pozycję na przedramionach, a dzisiaj coś nowego. Cztery, trzy, dwa, jeden. I dzisiaj odpoczynek będzie w pozycji mostka. Takiego. To był pierwszy stopień trudności. Ja za każdym razem pokażę Wam coś nowego. Możecie to spróbować, ale nie musicie. Dobrze? Opuszczamy bioderka. Zmiana nogi. Teraz możemy zacząć od przeciwległej nogi. Byliśmy tu, prawda? To była nasza pierwsza wersja. A teraz słuchajcie, czy uda nam się zrobić to samo ćwiczenie, ale używając tylko jedną rękę? Druga natomiast będzie sięgała na zewnątrz w ten sposób. Raz, dwa, znowu osiem powtórzeń. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. No, było troszkę trudniej i znowu odpoczywamy w pozycji mostka. No to dla zasady teraz będzie jeszcze trudniej. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Możecie spróbować. Ja wracam do tej pozycji pierwszej, do tego stopnia pierwszego, potem drugi i dodajemy trzeci, jeśli chcemy. Czyli byliśmy tutaj, prawda? Pierwsza wersja. Było całkiem, całkiem, nie najgorzej. Druga, byliśmy tu. A teraz trzecia, zobaczcie. E, nogi będą kontynuowały to samo, ale ręce wyprostujemy sobie wzdłuż ciała. Osiem powtórzeń. Trudno. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Uuu, jak cudownie. <laughs> No tak. No i wiecie co? Mam jeszcze jedną wersję dla Was. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście pomalutku sobie to wszystko dodajemy, czyli zrobimy jeden, dwa, trzy i cztery. Ok, uwaga. Czyli zaczynamy od tej wersji pierwszej. To to mamy. To też już znamy. Też było bardzo przyjemnie. Mhm. Tu też było dobrze. A teraz zobaczcie, ręce w górę i mamy osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I kolanka do klatki piersiowej. Ręce sobie otwieramy. I teraz zobaczcie, stąd będziemy bardzo pomału opuszczali sobie nogi, kolana w dół w jedną stronę.
I w drugą. To by się zdawało takie ćwiczenie, nie ćwiczenie, ale a, no na pewno są tutaj mięśnie, które gdzieś tam się muszą angażować i te nasze ciężkie nogi przełożyć z prawej strony maty na lewą. Więc damy troszkę tym mięśniom sobie popracować. Po prostu angażujemy te mięśnie, nic innego tutaj a, nie potrzebujemy. Tak jak Wam mówiłam, to była cicha y, pora i już dosłownie one jak w zegarku cykady zaczynają znowu drzeć japę. E, muszę sobie zapamiętać, o której dokładnie godzinie y, powinnam nagrywać te zajęcia, jeżeli chcę je zrobić po południu, bo rano są dość ciche. Tylko właśnie teraz zaczynają już kwarczeć jakby. One taki mają dźwięk, jakby ktoś na gorącym oleju coś yy, <laughs> piekł. No dobrze, słuchajcie. Teraz sobie zmienimy nieco pozycję. Jesteśmy w klęku podpartym, ale za chwilę uniesiemy się do lunge. Czyli tak, z tej pozycji unosimy kolanka w górę i przytrzymujemy tylko i wyłącznie plank na razie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć. Całe ciało w linii prostej, bioderka, wszystko w linii prostej. Teraz słuchajcie, lewa noga do przodu i teraz tak, kolanko w dół, a ręce w górę. Tutaj też bardzo ważne mięśnie całego e, kręgosłupa sobie pracują. Trzymamy tą pozycję, ramiona w dół i słuchajcie, powrót do pozycji plank. Żeby sobie ten nasz plank troszkę utrudnić, zaczniemy na zmianę dotykać matę prawym kolanem, potem lewym. dziesięć razy, ok? Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz prawa noga, wykrok do przodu. Opuszczamy lewe kolanko pomalutku, nic nam się tutaj nie spieszy i uwaga, ręce w górę. Unieś i opuść do boku. Powracamy do pozycji plank i znowu coś sobie tutaj utrudnimy, bo dzisiaj tak próbujemy coś nowego. Czyli mamy ten plank i teraz zobaczcie, obydwa kolanka w dół i w górę. dziesięć powtórzeń, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Lewa noga wykrok do przodu.
Opuszczamy kolano i znowu wyprost, czyli mamy łopatki. Dobrze mówię? Nie, ramiona nad biodrami. Głęboki wdech i wydech. Opuszczamy sobie swobodnie ręce w dół. Proszę bardzo, wracamy. Mamy jeszcze jedno powtórzenie. A planowo miała być nieco trudniej, czyli spróbujmy kolana do boku tym razem. Raz, dziesięć powtórzeń. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Prawa noga do, do przodu, wykrok. Zobaczcie, jak wszystko tutaj powinno być kwadratowe, czyli kolano nad, um, nad stopą i teraz ramiona nad biodrami. Zawsze takie jakby zasady konstrukcji. Tak jak dom nie powinien się zawalić, bo powinien mieć te kąty proste. Tak, my powinniśmy o to dbać, kiedy do tych pozycji się przenosimy. I wydech. Swobodnie opuszczamy ramiona. I jest dobrze. Słuchajcie, pozycja pies patrzący w tył, kolana unieść do góry i przepychamy masę ciała do tyłu. Patrzymy w tył. Słuchajcie, spróbujemy sobie dzisiaj również czegoś trudniejszego tutaj. Dawno nie robiłam tego ćwiczenia. Mamy plank. Teraz tak, prawa noga ugnij, ugnij do tego samego łokcia, do przeciwległego i w górę. Jeszcze raz. Ten sam łokieć, przeciwległy i uniesienie w górę. Ten sam, przeciwległy i w górę. To jest trzecie powtórzenie, mamy osiem. Raz, dwa i unieś w górę. Można sobie lewe kolanko opuścić na matę. Raz, dwa, uniesienie. Raz, dwa, unieś. Jeszcze trzy powtórzenia. Raz, dwa, unieś. Raz, dwa. W górę, wysoko, wysoko, wysoko. I ostatnie. Raz, dwa, w górę. Wykrok do przodu, prawa noga. Kolano lewe w dół. I już tą pozycję znamy. <laughs> Głęboki wdech. Uuu, jak dobrze. Ręce odpoczywają. I wydech. Słuchajcie, lewa strona i to jest najtrudniejsza część dzisiejszego treningu. Będziemy to mieli z głowy. Będziemy to mieli z maty. <laughs> Ok, no to co? Plank. Nie ma zmiłuj. To kolano może być opuszczone, jeśli chcecie.
Ten sam łokieć, przeciwległy i góra. Ale zobaczcie, kontrolujemy tutaj, jak wygląda kręgosłup. Nie wymachujemy tutaj jakoś dziwnie, ok? Ten sam, przeciwległy i trzymajcie ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa w naturalnym ułożeniu. Raz, dwa i unieś. I raz, dwa i w górę. I raz, dwa. Już jesteśmy w połowie, nie jest źle. Raz, dwa. Łzy nam kapią na matę. I raz, a może to spot. <laughs> A może pada. <laughs> Nie wiem. Raz, dwa i góra. Ostatnie dwa. Raz, dwa i uniesienie. Ostatnie. Raz, dwa. W górę. I teraz słuchajcie, wracamy do pozycji plank, tylko na sekundę. I lewa noga do przodu. Opuszczamy kolanko w dół. Znowu plecy. Ręce w górę. I swobodnie opuszczamy je w dół. No i jak się czujecie? Wcale nie było tak źle, prawda? Słuchajcie, a wrócimy sobie tutaj do takiej pozycji wypoczynkowej, bym powiedziała. Jedna noga ugięta, tak przykurczona, druga wyprostowana i tutaj w tym kierunku cztery razy będziemy robić skłon i bardzo taki delikatny skręt do tyłu. I znowu skłon i delikatny skręt. Uff. No i co? Pomalutku czas nam zleciał. Zobaczcie, jakie to są szybkie, krótkie treningi. Nie do wiary wręcz. Pamiętajcie, że wszystkie te ćwiczenia są na YouTube Zmiana Nogi w dwóch językach, po polsku i po angielsku. Ja robię najpierw wersję po polsku, a potem, słuchajcie, już mi się mniej chce po angielsku, no ale dajemy radę. Więc jeżeli ktoś czuje jakiś niedosyt, a chcecie poćwiczyć troszkę dłużej, no to jak najbardziej Was zachęcam do tego, żeby zrobić sobie obydwa te treningi. Możecie oczywiście ten puścić razy dwa. Ja Wam tylko chcę tak z prywatnej e, mojej strony powiedzieć, że to jest dzień dzisiaj czternasty i ja czuję ogromną zmianę. Jestem sama zaskoczona, jak dużo te piętnasto, no w moim przypadku trzydziestominutowe treningi nam dają. Usiądźcie sobie znowu tutaj na środku maty. Opuszczamy luźno głowę w prawo i w lewo.
Naprawdę luźno. Tutaj dosłownie chcemy, żeby te przestrzenie międzykręgowe gdzieś tam się rozluźniły. Yy, mogę Wam tylko przypomnieć, że jeżeli chodzi o odcinek lędźwiowy kręgosłupa, to fajnie jest poruszać głowę właśnie na boku, na boki, bez takiego jakiegoś naciągania tej głowy. W dół i w górę też jest przyjemnie. I też w prawo, w lewo. Nie robimy natomiast krążenia głową. Nie jest to potrzebne niczemu i też może powodować różne tam jakieś dziwne bolączki później. Ok? Wyprostujcie prawą rękę wysoko do góry, tutaj łokieć do ucha i teraz lewą dło-, rękę przed ramię uginamy i staramy się dotknąć opuszkami palców yy, no, prawej ręki. Prawa ręka dotyka lewej ręki. Tak jakbyście chcieli, wiecie, coś takiego tylko za plecami. Plecy wyprostowane, siedzimy wysoko. Nie jest to jakieś super yy, wygodne, ale ja myślę, że damy radę. I zmiana. Po jednej stronie będzie nam to szło lepiej, po drugiej fatalnie. Nie przejmujcie się, nikt nas nie widzi. Specjalnie kamera jest z przodu, żeby nikt nie widział, jak mi tam idzie. No i co, moi drodzy? Tym ćwiczeniem nasza sesja krótka, piętnastominutowa dobiegła do końca. Dziękuję Wam bardzo. Nie przedłużam, wiem, że lecicie dalej, albo klikajcie na następne wideo. Pamiętajcie, zawsze na koniec dajcie mi znać w komentarzach, że sesja została wykonana. Pozdrawiam serdecznie, do jutra.